Mają sąsiada, sąsiadkę, posłuchaj. Patrz, patrz. Za chwilę.
Po raz 21 sandomierskie seminarium zorganizowało Dzień Otwartej Furty. To wydarzenie przyciąga od lat wiele osób chcących zobaczyć, jak wygląda życie kleryckie za murami, które na co dzień są zamknięte do zwiedzania.
Myślę, w ciągu całego roku my doświadczamy takiej bliskości i obecności nie fizycznej, ale duchowej naszych przyjaciół poprzez modlitwę, poprzez post. I to jest dla nas bardzo ważne, szczególnie dla tych, którzy przygotowują się do kapłaństwa, że ktoś o nich pamięta, że ktoś za nich się modli. I ten dzień jest wyrazem, myślę, przede wszystkim naszej wdzięczności, wdzięczności Panu Bogu za to, że kolejny rok seminarium przeżywamy i wdzięczności, no właśnie, naszych przyjaciół, którzy są nam bliscy, nie fizycznie, a duchowo, a dzisiaj możemy ich gościć w naszych murach, tutaj w seminarium. I otwarta furta to taki, myślę, symbol naszego otwartego serca, żeby każdego przyjąć tak, jak tutaj potrafimy i myślę, to jest ważne w dzisiejszym dniu.
W czasie trwania Dnia Otwartej Furty na dzieci i młodzież czekało wiele atrakcji. Wśród nich wspólna zabawa, tańce integracyjne, występ zespołu Wyrwani z Niewoli, konkursy z nagrodami, grill, trampoliny, gry sportowe i mnóstwo niespodzianek.
Głównie przygotowaliśmy tutaj posiłki dla wszystkich uczestników. My jesteśmy akurat teraz tutaj w tawernie, która sprzedaje różne napoje dla całej młodzieży. Jesteśmy dla nich takim zaopatrzeniem. Jest namiot powołaniowy, w którym można porozmawiać na temat powołania, porozmawiać na swoje pytania, z którymi nas po prostu nurtują.
Przyjechaliśmy z chłopakami, żeby zobaczyć, jak klerycy żyją, jak w ogóle, no przyjechaliśmy poznać, jak to wszystko wygląda od środka.
No, powołanie nie jest czymś łatwym, ale przychodząc do tego miejsca możemy rozeznać swoje powołanie i zobaczyć, czym jest.
Byłem dużo razy od dziecka, podobają mi się dmuchańce i występy.
Mimo że jesteśmy kobietami, to jednak też działamy w kościele czy w Katolickim Stowarzyszeniu Młodzieży. Chcemy też poznać, jak to wygląda od środka i też w intencji powołań modlimy się o powołania.
Również to jest świetna okazja właśnie, żeby spędzić czas z innymi osobami, które myślą podobnie. Jest to piękne też świadectwo wiary młodych ludzi, widząc tutaj po prostu pełny park przy seminarium.
On naprawia co zepsute,
W tegorocznym Dniu Otwartej Furty udział wzięło ponad 1000 osób. Kandydaci do seminarium mogą uzyskać wszelkie informacje na temat rekrutacji na stronie internetowej www.wsdsandomierz.pl.